Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj po raz pierwszy i w sumie postaram się tak co tydzień nagrywać takie odcineczki. Będziemy sobie próbować wykopać leecha z bagien, z Venore. Możemy to robić dokładnie co tydzień, co do sekundy, także musi minąć te cały tydzień godzin. Ile tam to jest? My akurat mamy tutaj trzeciego listopada, dwudziesta pierwsza dwadzieścia trzy, trzydziesta godzina. Możemy sobie tu podskoczyć. I to będzie już ten czas, kiedy możemy sobie tutaj to wejść. I zobaczymy, czy uda się w ogóle wykopać leecha. Mamy tutaj łopatę. Kopiemy w tym miejscu. Tylko to musi być czas co do sekundy, więc nie wiadomo, w której sekundzie w tamtym tygodniu to zrobiłem. O, niestety diamont wykopałem. No nie, nie udało się niestety leecha wykopać z tych bagien, ale to nic. Yy, mamy tutaj jeszcze trzy inne postacie, także za chwilkę jeszcze wykopiemy trzema innymi postaciami. Pokażę wam właśnie to miejsce, gdzie można tego leecha wykopać. Jak już wspomniałem, można to robić co tydzień. Czas musi być co do sekundy niestety. Jeśli chcecie tak to zrobić fajnie. Dobra, idziemy pod schody i dokładnie za tydzień to będzie dziesiąty. Cyk, to mamy dziesiąty. I zaraz się tylko w, zalogujemy na Paladyna. Potem jeszcze na Knighta. Knight będzie na końcu, potem jest Paladyn. I teraz będzie Paladyn, Sork i na końcu właśnie będzie ten mój Knight. W takiej kolejności będziemy kopać tego leecha. Odcinek już jest poza streamem nagrywany, więc jak coś to wszystko macie. Hihi. Możemy się już udać na offa, bo tą postacią już nic nie zrobimy dzisiaj. Ale może nam się na trzech innych jeszcze uda wykopać tego leecha z bagien. Na tą obecną chwilę leech z bagien jest warty jakieś ponad trzydzieści siedem tysięcy na serwerze Bonie, na której gramy. Ja miałem kilka już w depo, to sobie już właśnie je wystawiłem na marketa, może ktoś mi kupi. Mamy offa, Paladyn, a tu mamy dwadzieścia sześć, czyli jeszcze minutka. To będzie potem dziesiątego listopada. Musimy poczekać tą minutkę. Tu sobie zaczekamy. I właśnie w tym miejscu to jest takie jedno miejsce, gdzie można wykopać tego leecha. Jeszcze jest, jest gdzieś drugie, ale w sumie nie wiem gdzie. A to jest chyba takie najlepsze, bo to nie ma znaczenia, czy, czy kopiemy tam, czy tutaj. I tak musi minąć cały tydzień. To raz, a no, możecie sobie wybrać albo to miejsce, albo tamte. A to nie ma znaczenia, że tam na przykład wykopiecie, a tam zawsze będziemy wykopywać. Już tylko albo tu, albo tam możemy <coughs> wykopać sobie.
Poczekamy jeszcze minutkę, bo dwadzieścia sześć musi być. Jeśli chcemy wykopać tego licza tutaj i to trzeba będzie sekundę teraz policzyć. Dokładnie jak to było. Zobaczmy, czy da się już od razu. Nie da się. Właśnie tak widać, jak się nie da, no to się nic nie pojawia. Jeśli się uda, no to <coughs> będzie tak, jakbyśmy coś tam wrzucili do tego bagna. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Dobra, mamy dwudziesta pierwsza dwadzieścia sześć i mamy trzydzieści sekund. Cyk, jest trzydzieści sekund. No nie udało się niestety. Mamy Dead Snake'a. To nie jest to, o co nam chodziło niestety. To szybko spadamy na offa. Może tu sobie damy na M-level tego Paladyna. Poekspimy M-level w tym miesiącu, skoro mamy paka. Dystans już nam jest potrzebny. Jeszcze się zaraz zalogujemy na Sorka. I nam Paladyn jeszcze został. Znaczy Knight. Knight jest zawsze na końcu. Także wszystko mamy jakby tak co do minuty tam. Minutkę zawsze trzeba poczekać następnego chora. Fajnie jest właśnie to sobie... <coughs> Oj, przepraszam, jeśli macie dużo postaci, no to robić sobie to w tym samym dniu zawsze. A nie robić nie wiadomo kiedy, bo potem się zgubicie, jak macie dziesięć postaci i robicie to każdy dzień. No chyba że sobie będziecie tutaj zapisywać, tak jak ja mam pozapisywane, ale lepiej to robić w jednym dniu i tak po kolei każde. Bo potem to się zgubicie, zapomnicie i wiecie jak to jest. No myślę, że to się opłaca. Dzięki Liczowi możecie oswoić, yy, oswoić sobie monta. Tu damy się na M, <coughs> na M level. I tu mamy też godzinę dwudziesta pierwsza trzydzieści. No to jeszcze dwie minutki musimy poczekać. Tutaj też na bagnach się ten mobek respi, którego możemy oswoić. Nawet w tym miejscu będzie tutaj. Jeśli mi się uda. On jest zazwyczaj gdzieś tutaj, jak schodzę z tego. Tutaj może być zespiony nawet. O, mamy łopatkę. Ale fajnie znalazłem. Dwie minutki jeszcze czekania. Sobie pobijemy mopki.
I takie odcineczki będziemy sobie co tydzień nagrywać. Postaram się nagrywać. Myślę, że Wam się spodoba taka opcja kopania licza z bagien na czterech postaciach. To musimy poczekać minutkę jeszcze. I tu będzie też dziesiątego listopada za tydzień. Niestety, no to jest to, że musimy cały tydzień na to czekać. Jak nie chcecie, no to sobie możecie zawsze na markecie kupić tego licza, żeby potem oswoić sobie tego monta. Za zabicie pięć tych montów, tych potworków, które możecie oswoić, no to macie bestiary. Także musicie tylko pięć zabić, jeśli chcecie. Nie wiem, gdzie on tutaj się znajduje. Gdzie on tu może być? Z konstrukcji? Nie, to nie jest konstrukcja. To chyba będzie. Nie dzik. Tego też tu nie ma. A, bo może nie zabijam ani razu. Ale tu gdzieś powinien być. Dobra, jeszcze minutka do zaczekania. Dobra, mamy dwudziesta pierwsza trzydzieści. To jest ten czas. Tylko teraz sekundy się wliczają. Chyba dzisiaj nic nie wykopiemy. Bo jak na dwóch postaciach się nie udało. No chyba, że chociaż na tym sorku się... To jest, mamy licza, tak jest, udało się licza wykopać w odcineczku, elegancko. Tak jak wspomniałem, ponad trzydzieści siedem tysięcy jest teraz warty. Też można sobie fajnie zarobić. Dzięki temu ja sobie to sprzedaję zawsze te licze, nie oswajam tego monta, bo to są takie moje nowe postacie. A to jest dużo warte, więc wolę to sprzedać. A tu sobie mogę jakiegoś innego monta oswoić. Będę chciał. Dobra, wracamy do depo. Tu się już też możemy wylogować. Jeszcze mi Knight został. Tam możemy sobie <coughs> jeszcze spró-, spróbować wykopać tego licza z bagien. Może tam też się uda i będzie w sumie dwa na dwa. Jak nie, to będzie chociaż jeden zero. Chociaż jednego chociaż będziemy mieć. Cyk. I tak, tutaj też powinienem zdążyć. Cyk. Tutaj mamy M-level. No i tu na Knighta mojego. Tutaj mamy dwudziesta pierwsza trzydzieści dwa, czyli jeszcze minutka. Tutaj też będzie dziesiątego listopada. Zejdziemy sobie już tutaj w to miejsce.
No i tu czekamy. Tu mamy scyzoryk, to scyzorykiem będziemy kopać. No i tak, jeśli odcineczek Wam się podobał, to dajcie znać w komentarzu, jakaś łapka w górę czy coś. Możecie sobie subskrypcję też zostawić, jak ktoś jest nowy u mnie na kanale. Dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No i za tydzień będziemy takie kolejne odcineczki nagrywać. Piszcie, jeśli chcielibyście coś jeszcze tutaj, żebym dodał, albo coś, jakieś pytania jak macie, to też piszcie. Do grupy na Facebooku Pacjenci Siochera zapraszam, link macie w opisie. No i do obserwacji mojego fanpage'a na F B też zachęcam, link macie też w opisie. A my już mamy dwudziestą pierwszą trzydzieści dwa i tylko diamonta mamy, no niestety, no trudno. Nie udało się, ale chociaż na jednym y, sorku, jednego licza mi się udało wykopać. Także ode mnie byłoby na tyle. Widzimy się w takim odcinku już za tydzień, o tej samej porze. I zobaczymy, może uda nam się więcej wykopać tych liczy. Póki co dzięki za uwagę i miłego całego tygodnia. My widzimy się w sobotę i w niedzielę na streamach z Tibiki. Pa, pa!